Witam w drugiej części filmiku z pierwszej paczki monet, którą kupiłem, monet bulionowych srebrnych. Kolejną monetą jest Sumatrian Tiger z nowej serii Australian Zoo. Jest to moneta jednouncjowa, bita w próbie trzech dziewiątek. Królowa Elżbieta druga, rok dwa dwadzieścia. Wizerunek królowej w połysku. Rant ząbkowany oczywiście, jak w większości. A sam moneta. No sam moneta jest bita w ograniczonym nakładzie dwudziestu pięciu tysięcy sztuk. Ja kupiłem dwie takie monety, jak widać na, na filmiku. Proszę, tu jest druga. Dwie monety. Przedstawia na tygrysa, który przechodzi przez wodę bądź przebiega. Ma tak fajnie skierowany pysk w lewą stronę, jakby coś odstraszał. Mówił, że ja tu rządzę. O, super, ta woda się rozbryzguje, fajny jest efekt, naprawdę szczegółowa też moneta. Sierść yy, tego tygrysa jest tak fajnie zaznaczona, że dosłownie jak na nią patrzymy, to widzimy się, jak to futro się na nim układa. Bardzo szczegółowo. Moneta zrobiona jest bardzo ładna. Ja kupiłem dwie w cenie stu dwudziestu dziewięciu złotych nie tak dawno. Teraz widzę, że znowu jest dostępna, bo była wykupiona. Łatwo ją znajdziecie, bo jest bodajże jeden dystrybutor tej monety. Znany, mm, znany dealer, bezpieczny. Tak jak mówiłem, ta paczka doszła, no nie wiem, bodajże w dwa tygodnie, naprawdę dosyć szybko. Byłoby szybciej, tylko zamówiłem listem ekonomicznym bodajże i to wydłużyło tam sporo tą dostawę. Jak widzimy, moneta jest w satynie, w macie, sam tygrys też, chociaż już jest taki jakby ten mat bardziej połyskujący. Mógłbym tak nazwać to półmatem, nie wiem, czy to jest dobrze, jeżeli tylko określę, bo woda jest dużo bardziej Dużo bardziej błyszcząca. Ale fajnie on przez to tak jakby przybiega ten tygrys. Naprawdę fajny pomysł i podoba mi się ta monetka też, bardzo ładnie wygląda. Naprawdę fajna. sto dwadzieścia dziewięć złotych. Myślę, że jeszcze nie jest tak bardzo dużo jak na premium. Chociaż to premium daje w granicach na dzień dzisiejszy sześćdziesiąt procent, czyli no też nie jest mało. Kupiłem dwie, tak samo jak tu zaraz opowiem leopardy. Mam nadzieję, że z czasem ta monetka, cena jej urośnie. Jedna uncja. Ładna. A tu mamy leoparda. To już seria jest bodajże trzeci. Trzeci leopard z serii African Wildlife. Też jedna uncja. Widzimy próbę. Cztery dziewiątki. Jest zrobiona już inną metodą bicia. Jest yy, zrobiona na połysk. Widzimy lusterko. Sam leopard nie jest, oczywiście jest taki bardziej matowy, żeby był widoczny dla, na tle krajobrazu afrykańskiego. W tle widzimy jakieś duże ptaki. Nie wiem, nie znam się. Jakieś żurawie bym strzelał pewnie. Ładne drzewka, też to fajnie wygląda. Choć od razu przyznam się, że yy, z tych dwóch monet jest dla mnie tygrys no sporo ładniejszy, sporo, ale to kwestia wiadomo gustu i, i kto co lubi. Hmm. Widzimy teraz, on, tu leopard się leniuchuje na jakiś radle na drzewie, tak żeby był bezpieczny, żeby nikt go nie zaczepiał też. Czyli to, co w naturze często robi. Oprócz polowania to sobie, jak to koty, leniwie spędza czas. To jest moneta w nakładzie trzydziestu tysięcy sztuk. Zaraz jeszcze chwilę zobaczę, żeby nie oszukiwać. Tak, tak, trzydzieści. Jest to nominał stu szylingów. Somalijska Republika, rok dwa tysiące dwudziesty bieżący. Moneta jest bita przez bawarską mennicę Bavarian Mint. Również znaną bardzo mennicę.
Tył też zrobiony w lusterku monety. Herb w macie. Te leopardy czy gepardy, nie wiem, co to są za kocury. Trzymają ten herb. Fajnie to wygląda też. W lusterku też kupiłem dwie monety. Za tą monetę zapłaciłem sto dziewiętnaście złotych. Dwa razy sto dziewiętnaście, jedna uncja. Ono już z tego co widziałem nie jest dostępne, ale pewnie jeszcze będzie możliwe do kupienia. I to jest cały mój pierwszy zakup, można powiedzieć. Opowiem później o drugim, który, na który czekałem dłużej. Już mam. Kupiłem go jeszcze na początku tak zwanego tego kryzysu. Są to od razu powiem bestie, seria bestii królowej. A to już na następnym filmiku, także dziękuję. Proszę tam komentować, pisać. Nie krytykować mnie za bardzo, bo jest to amatorskie bardzo z mojej strony i te filmiki amatorskie są. Dziękuję bardzo za obejrzenie i pozdrawiam.